Niedawno otworzyłem nowy kanał Everyman, który opowiada o wszystkim, co może interesować współczesnego faceta. Znajdziecie tam odcinki na temat sportu, na przykład jak zacząć biegać, ciekawostki technologiczne, na przykład poradnik przed zakupem pierwszego drona, motoryzację czy tematy lifestyle'owe, na przykład co musisz wiedzieć o whisky, czy jak wstawać wcześniej. Link do kanału znajdziecie w opisie oraz na koniec odcinka, a jeśli uda nam się zebrać w miarę szybko dziesięć tysięcy subów, to nagram dla Was coś specjalnego. Z tej okazji dziś porozmawiamy o mężczyznach. Numer dziesięć. Liczba urodzeń. Gdy spojrzymy na urodzenia globalnie, okaże się, że na świecie rodzi się więcej chłopców niż dziewczynek. Naturalna dysproporcja wynikająca z czynników biologicznych wynosi sto pięć noworodków płci męskiej do stu płci żeńskiej. Wytłumaczenia tego zjawiska można doszukiwać się wyższej śmiertelności płodów o płci żeńskiej w czasie trwania ciąży. W niektórych krajach Azji i Afryki Północnej, między innymi z powodu selekcji płodów na podstawie płci, stosunek liczby mężczyzn do kobiet jest jeszcze bardziej zaburzony. Na przykład w Indiach rodzi się stu jedenastu chłopców na sto dziewczynek, czy w Chinach stu siedemnastu na sto. Numer dziewięć. Liczba mężczyzn w Chinach. Polityka jednego dziecka i związane z nią selektywne aborcje doprowadziły do powstania w Chinach ogromnej dysproporcji pomiędzy liczbą kobiet i mężczyzn. Według danych Chińskiego Narodowego Urzędu Statystycznego w dwa tysiące osiemnastym roku liczba mężczyzn była wyższa niemal trzydzieści trzy miliony od liczby kobiet. Dysproporcja ta powoduje wiele problemów społecznych, trudności w znalezieniu żon, a co za tym idzie, zmiany modelu społeczeństwa. W tradycyjnym modelu wiejskim w Chinach celem mężczyzny było założenie rodziny i opieka nad nią. Obecnie Chińczycy, którzy nie mogą znaleźć partnerki, pozostają w rodzinnych domach, co prowadzi do kryzysu poczucia męskości. Młodzi mężczyźni pracują i oszczędzają, aby pieniędzmi i wybudowanym domem zachęcić do siebie potencjalną pannę młodą. W niektórych częściach Chin, aby zdobyć rękę panny młodej, muszą wpłacić jej rodzicom równowartość trzydziestu tysięcy dolarów. Coraz częstsze są także agencje pośredniczące w poszukiwaniach żony w innych krajach, na przykład Kambodży, ale i w Rosji. Numer osiem. Mężczyźni częściej popełniają samobójstwa. Jak podają dane Krajowej Komendy Policji, w dwa tysiące szesnastym roku aż osiemdziesiąt sześć procent samobójców stanowili w Polsce mężczyźni. Co ciekawe, przewaga mężczyzn w statystykach dotyczących samobójstw jest zauważalna także w innych krajach. Na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie w dwa tysiące trzynastym mężczyźni stanowili siedemdziesiąt osiem procent samobójców. Eksperci szukają wytłumaczenia tej sytuacji w presji, jaka spoczywa na dzisiejszych mężczyznach, którzy wychowani w kulcie macho nie mogą okazywać swoich słabości czy mówić o emocjach. Także przypisywana im tradycyjna rola społeczna jako żywiciela rodziny okazuje się dla nich zgubna. To właśnie utrata pracy znajduje się wśród najczęstszych przyczyn samobójstw wśród mężczyzn.
Numer siedem. Wioska, w której od dziewięciu lat nie urodził się żaden chłopiec. Pamiętacie seksmisję? Jak donoszą media, miejsce, w którym rodzą się same dziewczynki, istnieje naprawdę. W południowo-zachodniej części Polski leży wieś, miejsce odrzańskie, w której od dziewięciu lat nie urodził się żaden chłopiec. Wieś ta stała się na tyle znana, że wzmianka o niej pojawiła się nie tylko w polskim wydaniu Newsweeka, ale zainteresowały się nią także brytyjskie media. Przewagę liczebną wobec kobiet widać na każdym kroku. Dziewczynki stanowią większość nawet w młodzieżowej straży pożarnej. Wójt gminy ogłosił niedawno nagrodę dla rodziny, w której urodzi się pierwsze dziecko płci męskiej, na razie jednak bez skutku. Numer sześć. Ile ważą mężczyźni? Badacze z Imperial College w Londynie przeanalizowali dane dotyczące wzrostu mieszkańców kilkudziesięciu krajów w ostatnim stuleciu. Według nich przeciętny Polak ma dziś sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, jest o czternaście centymetrów wyższy niż typowy mieszkaniec Polski z dwudziestego wieku. Z kolei najwyżsi na świecie są Holendrzy, którzy mierzą średnio sto osiemdziesiąt dwa centymetry. Jeśli chodzi o wagę, to niebezpiecznie zbliżamy się do Amerykanów. Średnio Polak waży osiemdziesiąt trzy kilo, przy czym aż sześćdziesiąt trzy procent mężczyzn cierpi na nadwagę lub otyłość. Numer pięć. Najpopularniejsze imiona męskie. Wiemy już, ile waży i mierzy statystyczny Polak, ale czy wiecie, jak ma na imię? Wcale nie Janusz. W ogóle populacji mężczyzn w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym dominowało imię Piotr. Zaraz za nim, jak podaje Ministerstwo Cyfryzacji, najwięcej w Polsce jest Krzysztofów i Andrzejów. Z kolei wśród męskich imion nadawanych dzieciom urodzonym w dwa tysiące osiemnastym roku dominuje Antoni, Jakub i Jan, a zaraz za nim Szymon, Aleksander i Franciszek. Numer cztery. Poglądy polityczne. Z kwietniowego sondażu przeprowadzonego przez Kantar dla Gazety Wyborczej na próbie kobiet i mężczyzn w wieku osiemnaście trzydzieści lat wynika, że młodzi mężczyźni w Polsce są o wiele bardziej konserwatywni niż kobiety. Rzadziej popierają związki partnerskie i małżeństwa homoseksualne i częściej zgadzają się z tradycyjnym poglądem, że rolą mężczyzn jest praca i utrzymanie rodziny. Ten sam sondaż wykazał, że wybory do Parlamentu Europejskiego wśród młodych kobiet wygrałaby partia Wiosna wraz z Koalicją Europejską. Z kolei wśród młodych mężczyzn największą popularnością cieszyła się Konfederacja i PiS. Numer trzy. Kto pije więcej? Polacy średnio wypijają ponad jedenaście litrów czystego alkoholu rocznie. To więcej niż w czasach P R L u. Według badania B M J Open spośród osób, które urodziły się na początku dwudziestego wieku, mężczyźni spożywali ponad dwa razy tyle alkoholu, co kobiety i mieli trzy razy częściej problemy z piciem. Obecnie młodzi mężczyźni spożywają alkohol zaledwie jeden i jedną dziesiątą razy częściej niż kobiety. W Polsce piwo jest najbardziej popularnym alkoholem wśród mężczyzn, niezależnie od wieku. Numer dwa. Męskie czy damskie? Obcasy kojarzą nam się dzisiaj głównie z kobietami, jednak początkowo były elementem wyłącznie męskiego obuwia. Pojawiły się na początku szesnastego wieku, żeby mężczyznom łatwiej było utrzymać nogi w strzemionach podczas jazdy konnej. Mężczyźni wieki temu także się malowali. Sumerowie nosili ciężki makijaż. Jak donosi portal ciekawostki historyczne kropka p l, oczy podkreślano czarnym eyelinerem oraz kolorowymi cieniami. Aby jeszcze wzmocnić oprawę oczu, czerniono także brwi i rzęsy, by wyglądały bardziej wytwornie.
Numer jeden. Według badania przeprowadzonego w Wielkiej Brytanii w dwa tysiące czternastym roku mężczyźni spędzali codziennie więcej czasu przed lustrem niż kobiety. Przeciętny Brytyjczyk przeglądał się w lustrze pięćdziesiąt sześć minut dziennie, w porównaniu do kobiet, u których trwało to czterdzieści trzy i pół minuty. Nie wierzycie? Średnio szesnaście i pół minuty faceci przeglądają się o poranku, pięć minut w lusterkach samochodu, piętnaście minut w toaletach czy na siłowni, cztery i pół minuty w oknach sklepów, siedem minut przy komputerze lub telefonie i osiem minut przed pójściem spać. I to już wszystko na dzisiaj. Znacie jeszcze jakieś inne zaskakujące fakty na temat mężczyzn? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam Was także, zarówno facetów, jak i kobiety, do sprawdzenia mojego nowego kanału Everyman. Kliknijcie tutaj, żeby zobaczyć odcinek, w którym opowiadam o tym, jak pokonać budzik i sprawić, żeby wasze poranki były trochę przyjemniejsze. Albo tutaj, gdzie poznacie rzeczy, które chciałbym wiedzieć, mając osiemnaście lat. Linki znajdziecie także w opisie. Jeśli uda nam się zebrać dziesięć tysięcy subów, to nagram dla was coś specjalnego. Piona!